Zaczęło się 17 miliardów lat temu. Wybuchło. Nikt nie wie co ani dlaczego. Ale tak właśnie wystartował zegar naszego wszechświata. Wtedy zapewne cały kosmos podlegał jednemu wszechobejmującemu prawu. Ale czas biegł i kosmos stygnął. Prostota przeminęła i nastał czas złożoności. I pierwotne prawa natury utonęły w orgii zmian i przekształceń. I nikt już nie wie, czy jest coś, co rządzi tym wszystkim naraz. Od setek lat wiadomo już, że wszystko w tym najwspanialszym ze światów zbudowane jest z kilku rodzajów cząstek. Tu materia niewiele zda się mieć tajemnic. Widać pojedyncze komórki i włókna. Jeszcze głębiej, świat chemicznych cząstek, atom, kilka warstw elektronów wokół jądra, ciasnej paczki protonów i neutronów. A najgłębiej są one, kwarki. Z nich właśnie zbudowane są składniki atomowych jąder. Tyle wiemy. A z drugiej strony miliony drzew to tylko zadry na naskórku naszej własnej Ziemi, a Ziemia i Układ Słoneczny to nic nieznaczące pyłki w galaktyce, w morzu galaktyk, które z kolei są li tylko nędznymi drobinami pełnego, eksplodującego po dziś dzień kosmosu. Kiedyś na początku to bardzo wielkie z tym bardzo małym było razem, w zlepku pierwotnych, fundamentalnych cząstek materii, w tym co wybuchło, by dać początek. Jednych ten obraz świata przyprawia o zawrót głowy. Ale są też grupki tych bez pokory, tych, którzy szukają sensu, idei, jednolitej teorii, która uchwyci zrozumieniem obiekty, zjawiska, życie, wszechświat, wszystko. Bo wśród praw przyrody musi być przecież to pierwsze i najważniejsze.
Podobno musi być. No w każdym razie brzmi to jak piękna, poetycka, pełna fantazji baśń, ma tylko jedną wadę, że jest niezupełnie prawdziwa. To jest właśnie tak z tym światem fizyki cząstek elementarnych, że na jednym biegunie są baśnie i wiara w jakieś nadzwyczajne cuda, a na drugim tysiące ludzi, którzy biorą niemałe wcale pieniądze oraz już miliony kosztująca aparatura do badań, które właściwie przynoszą rezultaty No takie, że trudno nawet fachowcom zrozumieć, o co w nich chodzi i wybuchają co chwila jakieś nieprawdopodobne sensacje, że w tym świecie atomowych jąder odkryto kolejną jakąś tam cząstkę elementarną, ale zwykły, szary, normalny człowiek no nie ma prawa w ogóle zrozumieć, o co chodzi.
Jak na laika jesteś stanowczo w tym przypadku za bardzo wygadany. Laik powinien słuchać. Więc słuchaj.
Słuchaj, no więc przepraszam cię, słucha od czasów Alberta Einsteina i nie wiadomo właściwie za co te nagrody Nobla, bo to jest praktycznie abracadabra.
Od czasów Alberta Einsteina 70 lat temu wielki Einstein ogłosił swoją słynną teorię, która dokonała rewolucyjnych zmian w poglądach na czas, przestrzeń, wszechświat itd., itd. Ale wiesz, czego tak naprawdę szukał? Ja już pomijam szczegóły tamtej sprawy. On szukał właśnie tego jednego, uniwersalnego prawa, które opisze wszystko, od atomu do galaktyk, wszechświata, ujmie w całość, jedno. I nie znalazł. No i minęło te 70 lat i inni poszli jego drogą i co? No i są mądrzejsi od Einsteina o tyle na przykład, że dziś wiedzą już, że całym tym galimatiasem, wszechświatem rządzą cztery demony, cztery siły, prawda? No powiedzmy grawitacja, która buduje obiekty kosmiczne, elektromagnetyzm, który rządzi tym, co ma ładunki elektrostatyczne. Tak zwane oddziaływania słabe, które rządzą się w świecie atomów, cząsteczek i tak zwane oddziaływania silne, które królują wewnątrz atomowych jąder. Cztery zupełnie różne zjawiska, różne grupy zjawisk. A przecież intuicja krzyczy, że jest to niepotrzebna komplikacja, że w tym wszystkim musi być jakiś jeden, jednolity sens. Tego sensu się szuka właśnie.
Czterej bogowie współczesnej fizyki, cztery siły. Grawitacja, kreśląca kształt wszechświata, wiążąca planety na orbitach i dyrygująca budową galaktyk. Elektromagnetyzm, bóg światła i radiowych fal, to on zmusza atomy do łączenia się w ciecze i ciała. Oddziaływania słabe, władca radioaktywności, ale w skali kosmosu potrafi decydować o wybuchach gwiazd. Oddziaływania silne, utrzymujące w ryzach atomowe jądra. Dzięki niemu w ogóle możliwe jest istnienie atomów. Występowanie tych czterech sił to fakt, ale jest jeszcze intuicja, która podpowiada, że w momencie rodzącego wszechświat wybuchu ta czwórka złączona była w jedną nadrzędną siłę. I gdyby odtworzyć historię, wywołać energię i temperatury wyższe niż w piekle gwiazdowych jąder, wtedy czterej władcy złączyliby się znowu i ujawnili sens utraconej jedności. Gdyby. Żaden eksperyment fizyków nie sięgnął tego poziomu. Nie umieliśmy wsączyć w cząstki aż tyle energii, więc pierwszy krok musiała zrobić teoria. I zrobiła.
W latach 70. na drodze czysto matematycznej odkryto szansę połączenia dwóch sił, słabej i elektromagnetycznej. W krajobrazie fizyki pojawił się zarys nowego monumentu. Zarys, bo była to tylko teoria. Każdą fizyczną nowość weryfikuje eksperyment. W tym przypadku nowa teoria przewidywała istnienie dwóch cząstek, których nikt przedtem nie widział. Kłopot w tym, że cząstki te mogły się ujawnić tylko w atomowej katastrofie na ogromną skalę. Trzeba by zderzyć ze sobą protony rozpędzone niemal do szybkości światła. Tylko tyle. A przecież udało się to zrobić. Właśnie tu, pod Genewą. To tereny Europejskiego Ośrodka Badań Jądrowych, zwanego w skrócie CERN. Pejzaż jest mylący. Ziemia ukrywa tu jeden z największych przyrządów do rozpędzania atomowych cząstek. Akcelerator typu tandem. W nim właśnie zmuszono protony i antyprotony do zderzenia z niewiarygodną szybkością. Rozpędzano je w przeciwnych kierunkach, by w badawczej komorze napuścić dokładnie na siebie. W tych dziwnych śladach cząstek narodzonych w wyniku zderzenia tkwiła prawdziwa sensacja. Dwie nowe cząstki, Z i W. Dokładnie takie, jakie przewidywała nowiutka teoria oddziaływań elektrosłabych. Dwie małe cząstki i ogrom aparatury badawczej. To jeden z paradoksów współczesnej fizyki. Carlo Rubbia, lider zespołu badaczy, za to właśnie uzyskał Nobla w 1984 roku. Nobel za kilka niepozornych śladów w komorze badawczej, zabawne, prawda? Ale te ślady stały się przecież dowodem, że dwie siły przyrody, dwa rządzące światem oddziaływania, to tylko dwie twarze zjawiska dużo bardziej głębokiego. Niestety reguły gry nie przewidują Nagrody Nobla za teorię.
Ten eksperyment kosztował oczywiście miliony, ale myślę, że warto było, bo oto znalazł się doświadczalny dowód słynnej teorii Weinberga-Salama, że dwie siły przyrody, oddziaływania słabe i oddziaływania elektromagnetyczne, tak naprawdę to są tylko dwie twarze zjawiska zdecydowanie bardziej ogólnego. No, czy to nie jest piękne?
Tak, no widzę, że ten entuzjazm, euforia, prawda, udziela się wyłącznie fizykom, a normalnym ludziom, którzy po prostu słyszą, że wymyślono 300, a może i jeszcze kolejną cząstkę elementarną, ogarnia przerażenie i po prostu tracą zaufanie, bo skoro tych cząstek jest tyle, no to można je mnożyć w nieskończoność.
Ale tu, szanowny panie, tutaj naprawdę nie idzie to, że w tym zbiorze pojawiła się jeszcze jedna cząstka. Tu idzie o potwierdzenie pewnej generalnej drogi rozumowania. No przecież przez odkrycie, to odkrycie w CERNie, świat zjawisk fizyki się nie powiększył.
Ale potrafiliśmy na ten świat popatrzeć z odrobinę innego punktu widzenia i o taką stawkę warto grać. A kto wie, czy to jest w ogóle koniec drogi? Przecież tu jeszcze jest trójka. A myśleć można dalej. Kto wie?
Jest coś takiego, co w dwudziestowiecznej fizyce stało się wspaniałym narzędziem przepowiedni nowych zjawisk przyrody. Symetria. Znana z życia i ze sztuki, ale w fizyce ma znaczenie daleko szersze. Mały wykład. Szachownica pozostaje szachownicą, nawet jeśli białe pola zamienią się z czarnymi. Tak właśnie rozumieją symetrię fizycy. Coś pozostaje niezmienione, mimo zamiany dwóch elementów miejscami. Symetryczny kryształek lodu może być obrócony o określony kąt. Ramka się przekrzywiła, ale kształt płatka śniegu nie uległ zmianie. I oto poznajemy prawo rządzące jego budową. Symetria, idea o niesamowitej płodności. Prawa fizyki, skoro chcą opisać wszechświat, muszą być prawdziwe wszędzie, równie dobrze na Księżycu, co na Ziemi. I to dotyczy wszystkich teorii. Symetria ze względu na przesunięcia w przestrzeni. Symetria może rodzić także problemy. Bajkowy osioł znalazł się w symetrycznej łamigłówce. Zdechł, ponieważ nie mógł się zdecydować na żadną marchewkę. To nie jest przytyk do współczesnej fizyki. Tam odkrycie symetrii stanowi powód do radości, bo rodzi wspaniałe konsekwencje. Równanie grawitacji Newtona opisuje siłę działającą między dwiema masami. Formuła nie uległa zmianie, nawet jeśli masy zamienią się miejscami. Symetria. Prawa klasycznej grawitacji są symetryczne ze względu na zamianę mas. Nic nowego. Albert Einstein dostrzegł we wszechświecie inną cechę symetrii. Jego równania okazały się identyczne dla obserwatora nieruchomego i dla kogoś w ruchu. Ta symetria, trzeba wierzyć na słowo, zaowocowała odkryciem słynnej formuły E równa się mc kwadrat i w ogóle pozwoliła inaczej spojrzeć na naturę przestrzeni i czasu. Ale Einstein dokonał jeszcze jednego kroku. Wymyślił sobie, że prawa fizyki powinny być niezmienione także dla obserwatora poruszającego się z przyspieszeniem. Skutek? Ogólna teoria względności, czyli einsteinowska teoria grawitacji. Jedna z największych i najpiękniejszych teorii wszystkich czasów. To był właśnie produkt prostego pomysłu symetrii.
I stało się. Właśnie z poglądów o symetrii zjawisk narodziła się nowa idea, teoria wiążąca w jedność aż trzy typy fizycznych oddziaływań. Wszak pomijając szczegóły, tego właśnie można się było spodziewać. Jeśli kiedyś tam, u zalążków kosmosu, wszelkie siły działały wspólnie, razem, jednolicie, to i dziś ślady owej symetrii powinny być obserwowane. Ujęto to w nową wizję siły o trzech twarzach. Elektromagnetyzm, oddziaływania słabe i silne. Istnieje nawet pomysł, jak sprawdzić eksperymentem taką teorię, bo wiemy dziś, że różne siły grają na różnych obiektach. Działaniu elektromagnetyzmu poddają się lekkie cząstki, np. elektrony. Oddziaływanie silne pracuje w innej grupie cegiełek materii wśród kwarków. Jeśli siły te wiąże prawo symetrii, cząstki muszą być zdolne do zamiany. Elektron w kwark i vice versa. I tu właśnie wiara w symetrię prowadzi do konkretnej przepowiedni. Wszechobecna cegiełka materii, proton, zawiera trzy kwarki. A kwarki mogą występować tylko trójkami. Jeśli jeden z nich ulegnie przemianie, pozostała para nie może żyć bez partnera. Proton eksploduje.
Przepowiednia, ale widzisz, co się dzieje. No, nowy sposób patrzenia na przyrodę i raptem okazuje się, że możliwe jest powiązanie aż trzech oddziaływań. Słabych, elektromagnetycznych i silnych rządzących jądrami atomu.
Słuchaj, chwila, moment. Ja bym się tak nie śpieszył ze składaniem tych laleczek, bo nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na rewolucyjny wręcz treść tej koncepcji protonu. Przecież zakłada takie połączenie, jakie w tej chwili wykonałeś, że proton może być cząstką nietrwałą. A przecież w każdej encyklopedii, w każdym podręczniku fizyki jest wyraźnie jak wół napisane.
No, dokładnie.
Proton jest cząstką trwałą. Ty na razie widzę, tu obalasz elementarne w ogóle prawa fizyki.
Nie. Ale słuchaj, kiedy pisano te encyklopedie i te podręczniki fizyki, to przecież wszystko pisze się na podstawie wiedzy byłej. A to, o czym ja tutaj opowiadam,
Chwileczkę, co to jest wiedza była? Ta, która była wczoraj?
no ta, która na przykład była ważna jeszcze 50 czy nawet tylko 20 lat temu, a ja tu opowiadam o historii fizyki, która dzieje się dzisiaj. Uważano, że proton jest trwały, bo po prostu no, obserwowano, że się nie rozpada. Nie szukano specjalnie rozpadów protonu. To ta historia eksperymentów, takich właśnie poszukiwań zaczęła się dopiero dziś.
Protony. Wszystko zrobione jest z protonów, ale w świecie cząstek elementarnych nie trwało się z cechą nader częstą. Więc jak wśród miliardów eksplozji rozpoznać te, których źródłem jest proton? Grupa z Uniwersytetu Michigan szuka tu, w zbiorniku dyskretnie osłoniętym od wpływów zewnętrznego świata dziesiątkami metrów wody. Liczniki na ścianach rejestrują rozpady. Spodziewane są dwie eksplozje protonów miesięcznie. Eksperyment trwa od 4 lat i nie odkryto ani jednego przypadku niebudzącego wątpliwości. Problem w tym, że cząstki promieniowania kosmicznego powodują zbyt duże fałszywe tło. Inny zespół wybrał dla swego eksperymentu starą kopalnię soli w pobliżu jeziora Erie, 700 metrów pod ziemią. Ale i tu nie można pozbyć się tła. Wyniki pracy liczników poddano komputerowej obróbce, bo na każdą mikroeksplozję w zbiorniku reagują dziesiątki liczników, a tu nie szuka się rozpadu każdego, tu szuka się konkretu, którego powodem jest proton. Rozpad protonu powinien zachodzić tak. Dwa pęki sygnałów symetrycznie wybiegających z miejsca katastrofy. Ale podobny sygnał powstaje także przy rozpadzie innych cząstek, np. masowo wytwarzanych w atmosferze mionów. Rozpad mionu zalewa świetlne czujniki zbiornika kaskadą sygnałów. W takiej lawinie prawdziwy sygnał protonu nie ma szans. Drugim nieproszonym gościem są neutrina. Wytwarzają dyskretne sygnały, ale wytwarzają, fałszują. Eksperyment trwa. Na taśmach komputerów notuje się dziennie 250 tysięcy sygnałów. Większość wywołana przez mion. W tym oceanie do dziś zanotowano także 169 przypadków reakcji wywołanej neutrinami. I 9. 9 razy pojawił się sygnał budzący nadzieję. Z tym, że nawet wśród tej dziewiątki nie ma przypadku bez wątpliwości, bo gdyby był choć jeden, pomnik zjednoczenia trzech sił kosmosu stanąłby na solidnym fundamencie.
Zostaw, no przecież to razem.
To ma być osobno, bo niestety nie ma żadnych dowodów na to, że powinno być razem i koniec.
Ale co ty mówisz, nie ma dowodów. No przecież jest 9 przypadków, które prawdopodobnie, no jeden z nich. No być może przecież to jest właśnie to.
9 przypadków na miliardy eksperymentów i jeszcze więcej poświęconych na to środków, tak?
No dobrze, no od czegoś trzeba zacząć, no. Od pojedynczych.
Słuchaj, przypuśćmy nawet na moment, że istnieje taka teoria, która <clears throat> jest w miarę słuszna <clears throat> i te trzy oddziaływania elementarne fizyczne łączy ze sobą. Czy od tego coś się poprawi? Czy będą lepsze silniki? Czy będzie można lepiej wykorzystywać energię? Czy zyskamy większe większe możliwości poruszania się we współczesnym świecie, a przecież o to chodzi. Nie o jakieś tam piękne, wyimaginowane teorie, które po prostu będą to, tak jak lubią fizycy, eleganckie.
No ja nie bardzo wiem, co tak naprawdę decyduje o rozwoju tak zwanej cywilizacji. Czy większe znaczenie miało, powiedzmy, odkrycie długopisu, czy też koncepcję Newtona albo Kopernika, którym ten sam zarzut możesz postawić.
No, to zestawienie jest absurdalne, ale niemniej jednak uważam, że długopis jest potrzebny.
Długopis jest potrzebny, ale naprawdę, słuchaj, przecież Neil Armstrong, ten człowiek, który pierwszy postawił nogę na Księżycu, swego czasu powiedział, musimy zrozumieć nasz wszechświat, żeby zrozumieć, pojąć przeznaczenie człowieka. Przecież to chyba o to idzie także. A poza tym ja nie chcę kontynuować sporu, który jest czysto filozoficzny, chcę przejść do konkretów. Złożyłeś elegancko. O, to jest dążenie. Nie złączenie trzech w jedność, a wszystkich czterech, o których teraz wiemy. I wiesz, jest bardzo ciekawa koncepcja. To jest w ogóle takie świeżutkie, gorące jeszcze, zielone kiełki dopiero. No ale to się wiąże na przykład z tym. Zobacz, cztery oddziaływania, siły. Co to są owe siły? Otóż można uważać, że siły jest to skutek wymiany między partnerami cząstek. Wymienia się łatwo?
No to bardzo.
Bardzo łatwo i można na ogromne odległości, ale łączy nie bardzo. Powiedzmy, że tak wygląda grawitacja, a tak oddziaływania elektromagnetyczne. Gdybyś stanął w odległości 20 metrów, prawdopodobnie bym już nie dorzucił. Są odrobinę mocniejsze, ale nie działają tak daleko. Ale jeśli weźmiemy 5-kilogramową lekarską, no, proszę pana, to jest oddziaływanie i powiązanie silne, ale oczywiście pracuje wyłącznie na bardzo małych dystansach. Ładne? Ładne. To jest taki model sił związanych z cząstkami. I jest pewna wspaniała koncepcja, która zresztą narodziła się nie tak ostatnio, bo już 2 lata po ogłoszeniu teorii Einsteina młody wtedy niemiecki fizyk Theodore Kaluza wymyślił pewien sposób patrzenia na wszechświat, który być może da do ręki tę jedność.
Symetria Einsteina, równania grawitacji. 2 lata po ich ogłoszeniu młody niemiecki fizyk Theodore Kaluza dokonał matematycznej sztuczki. Przeniósł je z czterowymiarowego świata Einsteina do matematycznego kosmosu o 5 wymiarach. I okazało się, że zaklęta jest tam nie tylko grawitacja, ale również równania elektromagnetyzmu. Piąty wymiar. Jeden wymiar, linia, może być przedstawiona przez jedną liczbę. Powierzchnia przez dwie. 3 liczby opisują zwykłą trójwymiarową przestrzeń. I tu jest koniec rysunków. Nie ma miejsca na inne wymiary, inne linie, ale matematycznie przestrzenie takie są możliwe. 5-, 20-, 100-wymiarowe. Ludzki mózg nie potrafi sobie tego wyobrazić.
To trochę tak jak przestrzeń dla bajkowego mieszkańca płaskiego kosmosu. Ołówek widzi on tylko jako powiększające się z niejasnych powodów koło. Gdyby był matematykiem, nic nie stałoby na przeszkodzie, by wyobraźnią odkrył istotę rzeczy. Klucz do tajemnicy zjawisk leżeć może po prostu w innych wymiarach, tak sądzą dziś fizycy. Tak przepowiada gorąca jeszcze teoria Kaluzy-Kleina, która matematycznie dzieje się w 11-wymiarowym kosmosie. Wynika z niej po pierwsze, że każdy rodzaj sił przenoszony jest przez pewne cząstki. Grawitacja przez grawitony, elektromagnetyzm przez fotony, siły słabe przez cząstki W i Z, a silne oddziaływania przez gluony, nazywane tak dlatego, że zlepiają do kupy kwarki. Teorię tę zwie się także teorią supersymetrii, bo łączy nośniki sił z cząstkami materii w symetryczną jedność. I co więcej, zawiera także ślad połączenia grawitacji z resztą fizycznych sił kosmosu. Bo właśnie w procesie przemiany cząstki w nośnik siły przepowiada pojawienie się drobnych oddziaływań o wyraźnie grawitacyjnym charakterze. Supersymetria, jednolita teoria wszystkich sił. Być może wszechświat zaczął się kiedyś od owych 10 czy 11 wymiarów i na pewnym etapie ewolucji oklapł, skurczył do 3 wymiarów przestrzeni i jednego wymiaru czasu, co obserwujemy dziś. Być może historia kosmosu zaczęła się od jednej rzeczy, wielowymiarowego pola, przodka wszelkich dzisiejszych sił i cząstek. Szybkie oziębianie wszechświata pozbawiło go dodatkowych wymiarów. Pojedyncza siła sprawcza rozszczepiła na 4 i po 10 miliardach lat widzimy jego rezultaty. Poetycka wizja. Ma tylko jedną słabą stronę. Cząstki mogą zmieniać się w nośniki sił, ale tych ostatnich nikt nigdy nie widział w eksperymencie. Fizyka ich nie zna. Ani partnera kwarka zwanego skwarkiem, ani sleptonu, bliźniaka fotonu zwanego fotino, ani cząstek wino i zino. Czegoś takiego fizyka nie zna. To puste dźwięki. Może dlatego, że w eksperymentach fizyki wciąż dysponujemy śmiesznie małymi porcjami energii. Może dopiero kiedyś w badawczych komorach rozbłyśnie ślad tego czegoś, co tak pięknie matematycznie przewidziano, cząstki potwierdzającej ideę supersymetrii. I może przyjdzie na to poczekać nie kilka, a kilkadziesiąt lat, bo to jest najnowsza historia fizyki, która dopiero się pisze.